Surówka z sałaty lodowej, idealna do każdego posiłku. Zostań po więcej i zobacz, jak zrobić. Zacznę od tego, że umyję sałatę i widzimy się, jak już ją umyję i będzie gotowa. Sałata lodowa już jest umyta, osuszona. Teraz będę układał w naczyniu. O, tak wystarczy. Teraz do sałaty dodamy ogórka. Ogórka pokroję ze skórą.
Mamy takie małe ogórki.
Tak, to są te mini ogórki. Znaczy mini one nie są, ale to są te takie, które można ze skórą jak najbardziej. I ja lubię tak. Dokładamy ogórka do naszej sałaty.
Chyba nie jadłeś śniadania, bo tak cicho mówisz.
Jadłem. Bardzo dobre śniadanie. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest kanał Małgorzaty Kryger, na który serdecznie zapraszam. Link do tego kanału znajdziesz w opisie tego filmu. Zasubskrybuj koniecznie. Teraz pokroimy rzodkiewkę. Można to pokroić na szatkownicy, na tarce,
A i tak w krążku ładniej wygląda, mi się wydaje.
ale tak, tak jest.
A jednak pierwsze jedzą oczy.
Tak. I teraz dokładamy rzodkiewkę. I teraz została cebula. Cebulę pokroimy w piórka. Ja cebulę lubię tak wygnieść trochę, ona będzie miękka.
Puści trochę soku też, nie?
Puści trochę soku, tak. I w tej surówce będzie po prostu lepsza. Ja wiem, że zaraz się komentarze pokażą. O, rękawiczki byś założył. A ja bez rękawiczek robię. O. I teraz została natka pietruszki. Alternatywnie możesz dać koper. Ja akurat lubię pietruszkę, tak.
Pietruszka lepsza. Ja wolę pietruszkę.
I dokładamy pietruszkę do sałatki. Surówki, sałatki. I teraz został sos do zrobienia. Do sosu daję oliwę.
Albo dressing do zrobienia.
No, albo dressing.
Jak wy nazywacie właśnie te rzeczy do surówek czy do sałatek? Dressing czy sos?
Sos, dressing, tak.
A czym to się w ogóle różni?
Nie wiem, chyba to samo jest. Ludzie wymyślają po prostu nazwy z innych języków i tak.
No tak. U nas zawsze to się nazywał sos.
Tak, u mnie też. Daję z połowy cytryny sok.
Łyżeczkę musztardy francuskiej, to jest ta z gorczycą. Łyżeczka, jeszcze jedna, dwie łyżeczki. Pieprz, tak, pół łyżeczki. Sól, też pół łyżeczki. I tak jedna łyżeczka, dwie łyżeczki miodu, powiedzmy. I teraz dressing dajemy na sałatkę, czy surówkę z sałaty lodowej.
I gotowe.
I gotowe. I surówka gotowa. Prawda, że proste? Dzięki za oglądanie. Na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!